Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie strzelce w horoskopie na grudzień 2023 roku. Będzie to horoskop szybki, jednorozkładowy, obejmujący wszystkie sfery życia, zarówno uczuciową, jak i zawodowo-finansową, a także energetycznie zdrowotną. Zatem zapraszam do wysłuchania. Strzelce, grudzień 2023 roku, rady, wskazówki dla strzelców. Strzelce. No, kochane strzelce, ale się będzie działo, ale się będzie działo. Przede wszystkim na początek mam dla Was radę. Kupcie sobie kwarc różowy. Nieważne, czy za 5 zł, czy za 1000 zł, nieważne, czy w formie małego kamyczka noszonego w kieszonce, czy w formie naszyjnika, bransoletki, nieważne. Ważne, żeby był. Kwarc różowy przyciąga miłość, uzdrawia relacje, chroni energetycznie i eliminuje blokady energetyczne. A u Was takie właśnie blokady mogły się pojawiać, także warto by było i ważne by było, żebyście zainwestowały, kochane strzelce, właśnie w taki kwarc różowy. Ale po kolei. Karta wyjściowa, jak jest teraz, jak będzie za chwilę. Siódemka mieczy. Wykazujcie się sprytem. Macie spryt w sobie, mądrość, spryt, tak? Wykazujcie się tym, ale nie posiłkujcie się kłamstewkami, kłamstwami, błędami w komunikacji, jakimiś niedomówieniami, niedopowiedzeniami. Ale zwracajcie też uwagę, czy ktoś nie używa takich kłamstewek względem Was. Co Wam może poprzeszkadzać w Waszym sukcesie? Rycerz buław i dwójka kielichów. No właśnie, pochopne działanie. Nie działajcie pochopnie, nie działajcie pod wpływem impulsu i zwracajcie uwagę na to, czy spełniacie swoje marzenia, bo możecie robić dużo szumu o coś, co tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia, a coś, na czym Wam zależy, no możecie to z jakiegoś powodu lekceważyć. Także spełniamy marzenia i nie działamy impulsywnie, nie działamy emocjonalnie. Karta rada, piątka kielichów. Nie wprawiajcie się w dyskomfort, w zniechęcenie. Niech to nie będzie płacz nad rozlanym mlekiem. Uwierzcie w siebie i w swoje możliwości. No drzewko życia mówi o tym, że mogą być blokady energetyczne, ale dziewiątka mieczy mówi o tym, że kończycie jakiś etap, jakiś rozdział, który Wam nie służy, który nie jest z Wami spójny, który nie jest aktualny, kończycie, zostawiacie to za sobą. Ale również, żebyście absolutnie jakieś lęki, blokady, uzależnienia, nałogi, toksyczne relacje, toksyczne kwestie, jakieś blokady energetyczne, jakieś trudności, żeby się w sobie uspokajały. Warto by było pochodzić na terapię i pomocniczo podziałać, czy medytacją, czy mindfulness, czy jogą, coś, co po prostu uspokoi Wasze emocje. Siódemka denarów mówi o tym, że będziecie cierpliwe i wykażcie się cierpliwością, bo to się Wam opłaci. Ziarenko już zostało, bądź za chwilę zostanie zasiane, a na plony, na ten sukces trzeba będzie chwilę poczekać, ale warto, bo jest karta cesarza. Karta cesarza mówi o mężczyźnie, który jest taki człowiekiem sukcesu, tak? Jest głową rodziny. Bardzo często to jest partner docelowy, bardzo często to jest mąż, ojciec naszych dzieci, ale taki człowiek właśnie staje na Waszej drodze. Nieważne, jakby jaka jest Wasza teraz obecna sytuacja, czy macie kogoś, czy nie, to taka osoba staje na Waszej drodze, partner docelowy.
Ale również już może już stoi, a po prostu będzie aktywował swoje działania względem Was. Ale również, mało tego, to będzie Wasza energia człowieka sukcesu, głowy rodziny, człowieka, który po prostu może wszystko. Dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie. Trzymam kciuki, życzę super grudnia. Do usłyszenia, do zobaczenia.